Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym króciutkim filmiku omówimy sobie jeden z eventów za logowanie w AFK Arenie, związany oczywiście z rocznicą i smoczą frakcją. Przy okazji pokażę wam również, jaka będzie ostateczna już finalna nagroda za Gloria Spectacular, no i jaka będzie wstępna nagroda za 100 milionów pobrań, ale wszystko po kolei. Na lewym pasku mamy Dragon's Gift, czyli smoczy dar, który będzie trwał prawie przez miesiąc. No i po prostu logując się przez 7 dni dostaniemy różne nagrody. No i tym razem te nagrody będą dużo lepsze niż taki zwykły event za logowanie, jak co jakiś czas dostajemy. Za dzień pierwszy dostaniemy 10 insygnii Draconisa, który właśnie odebrałem. Za dzień drugi mamy 10 smoczych zwojów, za dzień trzeci tak samo 10 smoczych zwojów. Dzień czwarty to skórka dla Doli do tawerny. Dzień piąty to 20 smoczych zwojów, dzień szósty 1000 diamentów. I dzień siódmy, uwaga, mamy bardzo fajną skrzynię wysoko urodzonego smoka. Dostaniemy jedną darmową kopię smoczego Hildwina. No i 20 insygnii Draconisa. W sumie smoczego Hildwina nie ma odpowiednika zwykłego, więc po prostu Hildwina. Więc łącznie 30 insygnii Draconisa, 40 zwojów smoczych, skórka dla Doli, 1000 diamentów, no i darmowy Hildwin. Więc bardzo, bardzo fajny event. A teraz przechodzimy do drugiej części. Jeżeli chodzi o Gloria Spectacular 4x4, to dostaniemy 55 smoczych zwojów. Za 3 na 4 dostaliśmy 50, więc łącznie w sumie 105. Elegancko, niedługo wejdzie to na serwery główne. I za 100 milionów pobrań będziemy mieli 3 nagrody, bo mamy 1 na 3. Jeżeli chodzi o pierwszą wstępną nagrodę, to mamy 200 emblematów zagrożenia. Bardzo fajnie, bo będzie można sobie ulepszać przedmioty sygnowane smoczków nowej frakcji. No i tak samo skrzynia wysoko urodzonego smoka, darmowy Hildwin i 20 insygnii Draconisa dostaniemy. Więc bardzo fajnie. Zapowiada się, że nie będzie aż tak źle, nie? W przypadku przebudzonych było dużo gorzej, dostawaliśmy dużo mniej nagród, po prostu w sumie nie dostawaliśmy zbyt wielu nagród. A tutaj naprawdę na każdym kroku dostajemy całkiem sporo tego. Jak tak sobie policzyłem, to przynajmniej 6 kopii Hildwina dostaniemy za darmo, jeżeli zdecydujemy się właśnie losować jego, a nie Gwyneth, ale o tym za chwilę na kolejnym filmie, bo będzie osobny event do omówienia, troszkę większy, ale nie aż tak duży. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.